W momencie, kiedy wszyscy zastanawiają się, czy po raz kolejny wystawić Justynę Steczkowską, Edytę Górniak czy Nataszę Urbańską, naprzód stawki wysuwa się naprawdę twardy kandydat.
Siemano!
Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony pewnym rozważaniom, pewnym przemyśleniom na temat właśnie Eurowizji, która niedługo nadejdzie.
Tak jest. A właściwie preselekcji do Eurowizji, powiedzmy sobie szczerze, bo to już niedługo.
Dokładnie.
Yy, I może tytuł tego filmu nie jest do końca clickbaitowy, bo my faktycznie tutaj rozważymy, czy pan Marcin Najman mógłby wziąć udział w preselekcji do Eurowizji dwa tysiące dwudziestego piątego?
Myślę, że odpowiedź będzie krótka i treściwa. Owszem, mógłby, ponieważ spełnia kryteria yy, regulaminowe, dokładnie.
Regulaminowe. Znaczy, wyprostujmy. Regulamin na tegoroczną, przyszłoroczną Eurowizję jeszcze, tak, ale chodzi mi na, jeszcze nie wyszedł na dwa tysiące dwudziesty piąty, więc będziemy się posiłkować z zeszłego roku, gdzie y, głównym warunkiem, myślę, który jest chyba najważniejszy przy wyborze utworu, gdzie tak, y, że tak powiem, kandydatów się wymienia.
Zeszłoroczne. A, no tak, tak. Że nie może być publikowany wcześniej niż przed pierwszym września.
A tutaj utwór e, na Marcina Najmana, ósmego października. Wszystko się zgadza.
Nie, przepraszam, nie wcześniej niż po pierwszym września. Źle powiedziałem.
Tak jest. Znaczy, wiadomo, myślę, że może się to zmieniać, jeśli chodzi o regulamin, ale nie sądzę, że to jakoś poza październik się przesunie.
Tak, bo tam chyba końcówka września wypadała kiedyś i... Dokładnie.
No i
No, mieści się.
mieścisz się i tak zupełnie teoretycznie, bo to wiadomo, wszystko zależy, czy, czy ten utwór zostanie zgłoszony, no nie? Przez, sam, przez samego autora, ale jakby faktycznie został zgłoszony. I zupełnie jakimś przypadkowym tutaj zrządzeniem losu został wybrany przez telewizów. I faktycznie pojechał na Eurowizję. Co byś o tym sądził?
Szczerze?
Tak.
Byłbym zadowolony, bo byłoby to coś innego.
Coś świeżego, prawda?
Tak. Y, oczywiście większość osób rozpatr- rozpatrywałaby to w kategorii joke entry, jeżeli chodzi o Eurowizję. Czyli coś w stylu właśnie tych chłopaków z Estonii albo z Finlandii.
Z Estonii, z zeszłego roku.
Ale ludzie nie znają backgroundu Marcina Najmana.
Dokładnie.
Przynajmniej w Europie. Podejrzewam, że on jest...
Myślę, że szerzej w Europie nie jest jakby to jakby
Tak, tak. Jest raczej osobistością znaną tutaj na naszym lokalnym podwórku.
lokalnie. I gdyby powiedzieć wszystkim w Europie, że ej, to jest nasz muzyk, ja myślę, że mogliby uwierzyć, powiedzieć, no dobra, fajny kandydat, ciekawa piosenka.
Słuchaj, to jest muzyk, bo on ma podobno wykształcenie muzyczne.
A więc widzisz, dodatkowo, w sensie to jest dodatkowy argument moim zdaniem.
Tak. Yy, I nie trzeba byłoby się spinać. Bo tak, mam wrażenie, że trochę co roku zastanawiamy się wszyscy, że kurczę, dlaczego nie pojechał najlepszy kandydat z, z najlepszą piosenką, znaczy piosenką swoją drogą, ale chodzi o z możliwościami wokalnymi i w ogóle, żeby tam podziałał.
Tak, z najlepszym głosem, nie wiem, z najlepszym historią muzyczną, cokolwiek. Mhm.
Słuchajcie, ile, ile razy było tak, że pojechali naprawdę wybitni muzycy, jeżeli chodzi o warsztat, o umiejętności i o no ogólnie jakąś tam swoją historię, wykształcenie i tak dalej.
Że za bardzo faktycznie się spinamy przy tym.
I wyszła z tego kicha.
Niestety.
Bardzo często. Przecież można by było mm, cofnąć się e, na przykład y, Kasia Moś chociażby, no, wybitna y, wokalistka i wykształcona i
No myślę, że kandydatów można by było wymieniać, ale no właśnie, jakby czy nie potrzebujemy więcej luzu przy wyborze kandydata do Eurowizji? Bo mam wrażenie, że co roku musimy, nie, on musi wygrać i po prostu nawet jeśli, może brzydko określę, nie ma w czym wybierać, próbujemy na siłę jakiś utwór, żeby był wysoko, no nie?
szczerze właśnie nie do końca wiem, czy faktycznie tak wybieramy.
Nie wiem, ale prawda jest taka, zupełna prawda jest taka, że jeśli twój kandydat nie wygrywa, to nie ma znaczenia, jakie inne miejsce wybiera. Znaczy, zajmuje.
Tak, no prawda jest taka, że Eurowizja okej, no promuje ludzi, bo to też jest tak, że jeśli weźmiesz udział w Eurowizji, będziesz gdzieś wysoko, są ludzie, którzy nie wygrali Eurowizji, a zyskali super popularność, czytaj Keria, Karia, czytaj Baby Lasagna na przykład, Babi, tak, też przecież teraz, a nie ma, nie ma z tym, zwycięstwo nie ma z tym nic wspólnego, natomiast jednak ludzie głośno mówią o zwycięzcy, tak, bardzo często. No i to, to się liczy, to trofeum, które przywieziesz.
Tak jest.
Mm, więc tak jak powiedziałeś, no to nie ma znaczenia, czy to będzie wybitny muzyk, czy właśnie taki chociażby Marcin Najman. Znaczy, tak szczerze, czy wygrałby tę Eurowizję? Pewnie nie. Podejrzewam, że...
Oj, nie wiem. <laughs> Tak szczerze, w sensie różne rzeczy się zdarzały. Znaczy, dobra, może by nie wygrał, ale tak szczerze, czy by zajął lepsze miejsce niż Luna z poprzedniego roku?
No nie.
Jestem w stanie w to uwierzyć.
Słuchajcie, to jest pytanie otwarte, możemy je zostawić wam.
W drugą stronę, pomyśl w ogóle, jak tutaj na lokalnie, na lokalnym gruncie, myślę, że kariera faktycznie muzyczna, potencjalna, jeśli Marcin Najman by faktycznie chciał taką tworzyć, no w sensie kandydujesz tutaj, na, kandydujesz, nie wiem, czy to jest dobre, dobre określenie, ale właśnie na, na preselekcje eurowizyjne.
E... Dalej w to szedł.
No myślę, że szum w internecie zrobiłby się niemały.
Oj, ono na pewno.
Wszyscy inni tacy zwykli kandydaci, myślę, że po prostu, wiesz, by zginęli pod tym gąszczem, że tak powiem, tutaj szumu medialnego. I realnie jakby tak ludzie, inaczej, faktycznie gdyby utwór był chwytliwy, no sorry, ten jak najbardziej jest.
No poczo- począteczek jest.
Myślę, że na jak najbardziej siedzi, e, więc przykładowo z tym utworem by poszedł, ludzie by również to poszli, poczuli ten klimat, zagłosowaliby za tym, pod warunkiem, że oczywiście preselekcje by były otwarte. No to jak najbardziej to jest scenariusz realny.
Wiesz co podejrzewam też?
Wystarczy się tylko zgłosić.
Podejrzewam, że mogliby też głosować dla Beki, tak jak często robimy jako, jako Polacy.
Tak, również, również.
No, pamiętne Koko Koko Eurospoko, które miało być hymnem mistrzostw Europy bodajże, tak?
Jak najbardziej.
E, wszyscy zagłosowali, no a finalnie okazało się, że no nie, bo nie wypada. Ale ludzie głosowali, bo to było zabawne, było fajne.
No ale, no właśnie, nie wypada, nie wypada. Jakby Finalnie, czy to ma znaczenie, czy coś wypada, czy nie wypada, wiesz, tutaj puścić na taki, nie wiem, teoretycznie duży konkurs.
Słuchajcie, umówmy się.
Dobra, dokończ, sorry.
Umówmy się, w Finlandii chłop pokazał dupę na scenie i jakby mają z tym problem? Podejrzewam, że żadnego. Yy, yy, nie do końca.
I byli wysoko całkiem. Znaczy...
Oni tam...
Ale dobra, do finału weszli, tak?
Yy, no, w przeciwieństwie do naszej kandydatki.
Tak jest.
Yy, słuchajcie, no i jeżeli chodzi właśnie o ten przykład Marcina Najmana, to, to jest właśnie, to jest podobna sytuacja jak w zeszłym roku pan Sławian.
Myślę, że tak. Myślę, że do tego bardzo dobrze można to porównać i, e, bo wtedy były zamknięte, co nie?
No niestety.
Gdyby, gdyby były otwarte, myślę, że mógłby być wysoko, jeśli chodzi o głosowanie ludzi.
Ludzie się zachwycili kolorkiem Amaretto, no umówmy się, że
I zauważ, że y, faktycznie jego kariera muzyczna, myślę, że lekko podskoczyła.
Od... I wystarczyło, że wziął udział w Eurowizji, te, w preselekcjach, nie, nie, nie musiał jechać na sam konkurs.
Tak jest. No tam jeszcze w Mam Talent chyba brał udział, ale to już...
A chyba nie siadło mu tam, z tego co pamiętam.
No, nie, nie pamiętam do końca, ale...
Trochę go, trochę go yy, zjechali. Co nie zmienia faktu, że jednak muzycznie sobie tam działa. Z jakim skutkiem, no to każdy już sobie ocenia sam indywidualnie, tak? Yy...
No cóż, ale można też ogólnie ten film potraktować jako trochę wstęp do tych wszystkich rozważań o kandydatach mm, eurowizyjnych, yy, bo myślę, że faktycznie będziemy może regularnie, co dwa tygodnie, tak postaramy się faktycznie wypuszczać jakieś plotki a propos potencjalnych kandydatów.
No,
Oczywiście, jeśli jakaś oficjalna lista wyjdzie z nimi, również będziemy to omawiać.
wtedy tak. Yy... No bo jeżeli chodzi o takie już bardziej realne scenariusze, no to na pewno pojawiają się takie nazwiska. Nie wiem, czy sprawdzałeś już, o kim się mówi.
Ale to już myślę na przyszłych filmach, no nie ma co...
A, chcesz po prostu o tym... Dobrze, okej. No to...
No nie ma sensu tu już przedłużać, mieszać wątków, że kogo
Dobrze, słuchajcie, właśnie, czyli ogólnie ten odcinek myślę, że pozostawiamy z takim pytaniem otwartym. E, czy naprawdę warto się tak spinać na Eurowizję? Czy nie możemy sobie zrobić... Nic nas to nie kosztuje. Dokładnie myślę, że Finowie mają doskonale gdzieś, co teraz myślą o nich ludzie, a poza tym ludzie też już podejrzewam, że zapomnieli.
zapomną po prostu.
Tak, zapomnieli. E, większy szum zrobił wokół siebie, e, zrobiła wokół siebie Bambi tak na przykład, albo Jost, y, i to w sumie nie ze swojej winy, tak? E, a o chłopie z Finlandii, no to już tam... Znaczy okej, myślę, że pozostanie <laughs> gdzieś tam w pamięci y, ludzi, którzy, którzy to oglądali. No ale...
Z drugiej strony też jeszcze tak dodam, yy, może nie wiem, głosy ludzi krytyki, że to jest za prosta piosenka na Eurowizję, ale przepraszam, no na Eurowizji też są takie potrzebne, żeby ludziom się podobały, po prostu.
Prostota piosenki jest moim zdaniem bardzo subiektywną kwestią, bo
To też. To swoją drogą.
jeżeli chcielibyśmy wysyłać na Eurowizję same skomplikowane utwory o niesamowitej e, warstwie muzycznej, to wysyłalibyśmy jazzmenów po prostu i byłby to konkurs właśnie stricte muzyczny. Zresztą wszyscy wiemy, że nie o muzykę do końca <laughs> chodzi w tym konkursie. E, No, więc pytanie otwarte pozostaje, czy nie możemy sobie zrobić jednego takiego luźniejszego roku i wysłać coś dla tak zwanej e, beki.
No dobra. Przysłowiowej beki.
Dokładnie.